Witam na kanale Zacny Umysł. Dzisiejszym tematem będzie wzór skróconego mnożenia na sześcian sumy. Zaczynamy. Zapiszmy sobie na początek a plus b w nawiasie do potęgi trzeciej. To się równa. No i zapiszmy, jak to wygląda, czyli a do potęgi trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat plus b do trzeciej. I tu mamy zapisany wzór na sześcian sumy. Gdybyśmy sobie zapisali to na liczbach, to moglibyśmy to zrobić w ten sposób, że dwa do potęgi trzeciej to się równa, no w tym przypadku wiemy, że to jest osiem, ale rozpisując to, zapiszemy to jako dwa razy dwa razy dwa. Mówię o tym, żebyśmy wiedzieli, skąd ten wzór się wziął. Więc spróbujmy sobie liczbę dwa zastąpić y, naszym całym czynnikiem, czyli a plus b, i zapiszmy w nawiasie a plus b do potęgi trzeciej to się równa i wypiszmy nasze czynniki, wymnażając je przez siebie. Czyli zapiszemy to jako a plus b w nawiasie razy a plus b i razy a plus b w trzecim nawiasie. Przejdźmy dalej. Wymnażając teraz pierwszy nawias razy drugi nawias, otrzymamy a razy a daje nam a kwadrat. Z pierwszego nawiasu a razy b z drugiego nawiasu daje nam A B. Z pierwszego nawiasu b razy a daje nam też A B bądź B A, to jest przemienne. Z pierwszego nawiasu b razy b daje nam b kwadrat. Mieliśmy A B plus A B, więc to nam da dwa A B. Ostatecznie zapiszemy, w nawiasie oczywiście, że a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat, zamykamy nawias, razy a plus b w nawiasie. To się równa. Wymnożyliśmy pierwszy czynnik razy drugi czynnik, teraz będziemy wymnażać to wszystko razy trzeci czynnik. Pamiętamy oczywiście o nawiasach. I bierzemy sobie a kwadrat z pierwszego nawiasu razy a daje nam a do trzeciej. A kwadrat z pierwszego nawiasu razy b plus b daje nam a kwadrat b. Teraz bierzemy plus dwa a b, czyli dwa a b. dwa a b razy a z drugiego nawiasu daje nam dwa a kwadrat b. dwa a b razy b z drugiego nawiasu <clears throat> daje nam dwa a b kwadrat. B kwadrat z pierwszego nawiasu razy a z drugiego nawiasu daje nam A B kwadrat.
B kwadrat z pierwszego nawiasu razy b z drugiego nawiasu daje nam b do trzeciej. Ok, zapisujemy to wszystko, to się równa. Yy, widzimy, że mamy tutaj wyrazy podobne, czyli a kwadrat b plus dwa a kwadrat b. Więc zacznijmy sobie może od a w najwyższej potędze i przepisujemy, że to jest a do trzeciej i a kwadrat b plus dwa a kwadrat b to będzie trzy a kwadrat b. I zapisujemy plus trzy a kwadrat b. Teraz tutaj mamy też kolejne wyrazy podobne podkreślone, czyli plus dwa a b kwadrat plus a b kwadrat. Jeśli tam przed tym a b kwadrat nic nie stoi, to znaczy, że jest jeden, więc dwa plus jeden daje nam trzy i zapiszemy, że to będzie plus trzy a b kwadrat i co nam zostało? Plus b do trzeciej. Ok, przechodzimy dalej. Wiemy już, że a plus b do trzeciej można zapisać jako a b wymnożone trzykrotnie, tak? Tak. Więc teraz a plus b w nawiasie wymnożone trzykrotnie. Więc teraz możemy, doszliśmy do momentu, w którym wyliczyliśmy, że to będzie, jeśli dwa czynniki wymnożymy przez siebie, otrzymamy a kwadrat plus dwa a b plus b kwadrat. I mamy to zaznaczone w czerwonym nawiasie. Co możemy zauważyć? Możemy zauważyć, że to, co stoi w czerwonym nawiasie, to jest nic innego jak wzór skróconego mnożenia na kwadrat sumy. Więc kwadrat sumy można równie dobrze zapisać jako a plus b w nawiasie do kwadratu. Czyli gdybyśmy sobie to zapisali, a plus b do potęgi trzeciej równa się a plus b w nawiasie do kwadratu razy a plus b, też w nawiasie. I mówię o tym, żebyśmy mogli podczas rozwiązywania jakiegoś zadania stwierdzić, czy możemy skorzystać już z tego wzoru na sześcian sumy, na kwadrat sumy i tak dalej. Ok, <clears throat> to co już wiemy? Wiemy, że gdybyśmy sobie to zapisali na liczbach, czyli dwa do potęgi trzeciej, jeszcze raz biorę, to się równa dwa razy dwa razy dwa, czyli są, są trzy czynniki takie same, wymnożone przez siebie, a to jest równe dwa do kwadratu razy dwa, a to wszystko tak czy inaczej daje nam osiem. I teraz podstawimy sobie do tych naszych dwójek, podstawimy sobie czynniki a plus b. Wyglądałoby to tak. A plus b do trzeciej równa się, tu są te czynniki zaznaczone już kolorami, a to jest równe po wymnożeniu a plus b razy a plus b mamy kwadrat sumy, więc na czerwono mamy kwadrat sumy zaznaczony razy a plus b.
Ok. I po wszystkim, jak już byśmy to wymnożyli, otrzymalibyśmy a do trzeciej plus trzy a kwadrat b plus trzy a b kwadrat plus b do trzeciej. Więc wiemy, że to wszystko, ten zapis jest równoważny, tak? Ok, przejdźmy zatem do następnej strony. I mamy tak, <clears throat> e, takie zadanie, taki przykład. W nawiasie x plus dwa w nawiasie do potęgi trzeciej i to moglibyśmy sobie zapisać jako y, x plus dwa w nawiasie do kwadratu razy x plus dwa. Teraz skorzystamy sobie z wzoru skróconego mnożenia na kwadrat sumy. Mamy go na dole i wiemy, że musimy pierwszy czynnik w naszym nawiasie podnieść do kwadratu, więc zapiszmy sobie, że to będzie x kwadrat plus, patrzymy na dół, dwa a b, czyli dwa razy dwa i razy x, czyli plus cztery x i plus te dwa podniesione do kwadratu, czyli cztery. Zamykamy nawias i zapisujemy, że jeszcze musimy to wymnożyć razy x plus dwa. <clears throat> Ok, teraz mnożymy po kolei każdy czynnik z pierwszego nawiasu razy każdy czynnik z drugiego nawiasu. Więc zaczynamy od x kwadrat i wymnażamy go razy x. Czyli x kwadrat razy x daje nam x do trzeciej, zapisane na niebiesko. Znowu x kwadrat, tutaj na niebiesko, razy dwa daje nam plus dwa x kwadrat. Teraz bierzemy sobie z pierwszego nawiasu <clears throat> plus cztery x i wymnażamy to, co jest w drugim nawiasie, czyli plus cztery x zielone razy x daje nam plus cztery x kwadrat, plus cztery x razy plus dwa daje nam osiem x. Bierzemy teraz samą czwórkę na fioletowo zaznaczoną, plus cztery razy x daje nam plus cztery x i plus cztery razy plus dwa daje nam plus osiem. Ok. Mamy wszystko wymnożone, więc teraz szukamy wyrazów podobnych i yy, yy, próbujemy je zsumować. Dobra, zaczynamy od x w najwyższej potędze, czyli x do trzeciej zapisujemy. Patrzymy, nie mamy nigdzie więcej x w najwyższej potędze, czyli akurat u nas w trzeciej. Więc zapisujemy go. Teraz patrzymy na x kwadrat, czyli mamy dwa x kwadrat plus cztery x kwadrat, daje nam sześć x kwadrat.
Patrzymy sobie teraz na y, x w pierwszej potędze, czyli osiem x plus cztery x daje nam dwanaście x i <clears throat> zostało nam plus osiem, więc zapisujemy plus osiem. Gdybyśmy sobie popatrzyli jeszcze raz na ten nasz wzór, który jest na dole, czyli a plus b do potęgi trzeciej i ten cały tutaj, który mamy zapisany dalej, i porównali go do naszego wyniku tego działania, no to moglibyśmy sobie to zapisać jeszcze inaczej, żeby sobie to jeszcze lepiej zobrazować. Czyli tak, te nasze x do trzeciej byśmy przepisali i widzimy w naszym wzorze na dole a do trzeciej też jest. Później byśmy zapisali, że to jest te sześć, byśmy sobie rozdzielili jako trzy x kwadrat razy dwa, tak? Czyli trzy x kwadrat razy dwa to jest to nasze, to co na dole jest zapisane jako trzy a kwadrat b. Patrzymy dalej, zapisujemy sobie te dwanaście x, które nam wyszło jako trzy x razy dwa do kwadratu. I mamy w naszym wzorze na dole trzy a b kwadrat. I na końcu mamy naszą tutaj ósemkę, więc zapiszmy sobie ją jako dwa do potęgi trzeciej. Patrzymy na dół, mamy b do trzeciej. Zgadza nam się wszystko? No, wszystko nam się zgadza. <clears throat> I znając ten wzór, możemy w takim przypadku, jeśli zadanie jest dość proste, skorzystać z tego wzoru, żeby nie trzeba było tego wszystkiego wymnażać. Ok. Przechodzimy sobie na następną stronę. No i teraz tak. Mamy dwa x plus jeden w nawiasie do potęgi trzeciej. To się równa. No i teraz skorzystamy sobie z tego wzoru. On będzie na dole zapisany i patrzymy, że pierwszy czynnik, czyli nasze a, w naszym przypadku dwa x, musimy podnieść do potęgi trzeciej. dwa x do potęgi trzeciej da nam osiem x do trzeciej. Później zapisujemy plus trzy razy, teraz a kwadrat z tego wzoru wynika, czyli pierwszy czynnik podniesiony do kwadratu, więc zapiszmy, że to będzie razy dwa x w nawiasie do kwadratu, bo tą dwójkę, która przed x stoi, też musimy podnosić do kwadratu. I razy z wzoru patrzymy dalej na dół b, czyli w naszym b jest liczba jeden, więc razy jeden. I przechodzimy dalej, plus, patrzymy na kolejny czynnik, czyli na dole, czyli mamy trzy a b kwadrat, a u nas będzie to trzy razy pierwszy czynnik, czyli dwa x i razy b kwadrat, czyli nasze jeden do kwadratu.
plus b do trzeciej, to co z tego wzoru wynika na dole, a u nas naszym b jest jeden, więc zapiszmy, że plus jeden do potęgi trzeciej. No i wyliczamy. osiem x do trzeciej przepisujemy, plus, teraz wymnażamy trzy razy dwa x do kwadratu da nam cztery x kwadrat, czyli trzy razy cztery x kwadrat da nam dwanaście x kwadrat i to razy jeden, czyli nam się nic nie zmieni, czyli zapisujemy, że to jest dwanaście plus dwanaście x kwadrat. Mnożymy dalej, zapisujemy plus trzy razy dwa x daje nam sześć x, razy jeden do kwadratu, czyli sześć x, zapisujemy plus sześć x i plus jeden do trzeciej to jeden, czyli plus jeden. I otrzymaliśmy osiem x do trzeciej plus dwanaście x kwadrat plus sześć x plus jeden. Dobra. No to zróbmy sobie jeszcze jeden przykład. Mamy teraz tak, w nawiasie dwa plus trzy x, zamknąć nawias, do potęgi trzeciej. Zapisujemy sobie pierwszy czynnik, musimy podnieść do potęgi trzeciej, czyli dwa do trzeciej wiemy, że jest osiem. Plus z wzoru wynika, że mamy trzy, więc zapisujemy trzy, a kwadrat b, czyli pierwszy czynnik do kwadratu, czyli dwa do kwadratu, zapisujemy i razy drugi czynnik, czyli razy trzy x. Plus, patrzymy na dół, trzy a b kwadrat, czyli piszemy trzy razy a, czyli naszym a jest dwa, zapisujemy razy dwa i razy drugi czynnik do kwadratu, czyli razy trzy x w nawiasie do kwadratu. Plus b do trzeciej, patrzymy na dole, tak jest zapisane według wzoru, czyli musimy podnieść trzy x do potęgi trzeciej. Zapisujemy sobie to w nawiasie i zaraz podniesiemy. Yy, teraz mamy tak, osiem przepisujemy plus i wymnażamy trzy razy dwa do kwadratu to cztery, czyli trzy razy cztery to dwanaście. dwanaście razy trzy x to trzydzieści sześć x. Zapisujemy plus i teraz następne mnożymy, czyli trzy razy dwa to jest sześć. Natomiast tutaj musimy podnieść do potęgi, czyli trzy do kwadratu daje nam dziewięć x kwadrat, czyli dziewięć x kwadrat, dziewięć x kwadrat razy sześć daje nam pięćdziesiąt cztery x kwadrat. <clears throat> Zapisujemy to. I plus trzy x do trzeciej to jest dwadzieścia siedem x do potęgi trzeciej. To się równa. Teraz sobie jeszcze, bo mamy to tak trochę rozsypane, Układamy, staramy się zawsze układać od najwyższej potęgi, w której występuje nasz x. Więc zaczynamy od x do trzeciej. Zapisujemy dwadzieścia siedem x do trzeciej plus pięćdziesiąt cztery x kwadrat plus trzydzieści sześć x plus osiem. No i rozwiązaliśmy sobie kilka przykładów. Już rozumiemy, skąd się bierze wzór na sześcian sumy. Także dziękuję za oglądanie. Zapraszam do komentowania, subskrybowania, oglądania kolejnych filmów i dzielenia się wiedzą. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Na razie!